Niektórym paniom wydaje się, że jest to bardzo trudne. Ja mam taki sposób na takie szybkie, przydymione oko. Mianowicie też jest na bazie czarnego cienia do powiek. Po prostu nie używam kredki ciężkiej, tylko po prostu czarny cień do powiek. Zamknij oczko. Tym czarnym cieniem obrysowujemy całe oko dookoła. Bardzo dobrze również robi, jeżeli mamy przyklejone brwi, dlatego że tak jakby to połączenie tej sztucznej rzęsy z okiem zostaje zakryte. Dobrze, teraz do góry poproszę. Do połowy oczka. Mniej więcej tak do połowy. Jak nam się troszkę cienia osypie, to nigdy nie należy się denerwować. Po prostu bierze się gąbeczkę, odrobinę podkładu czy pudru i się to likwiduje. Dobrze. Następnie bierzemy brązowy cień. Najlepiej taki naturalny i najlepiej taki lekko matowy. Może być na wyjście, większy może być z połyskiem. I malujemy całą powiekę górną. Dobrze. Żeby na dole nie było tak czarno, również rozcieramy to brązowym cieniem. Proszę do góry. Żeby to oko również troszkę rozświetlić, bardzo fajnie jest użyć jakiegoś jasnego cienia, na przykład w takiej tonacji jaśniusieńkiej, lekko nawet perłowego i wtedy, żeby ten łuk brwiowy jeszcze bardziej wydobyć, kładziemy sobie odrobinę tego cienia dokładnie tu pod łukiem brwiowym. I odrobinę również w kąciku. Bardzo dobrze rozświetla nam oko.